Obecnie znajdujemy się tutaj w gabinecie moim, gdzie prowadzę działalność uzdrawiającą. Gabinet jest dosyć ciekawy, wyposażony w różne pomocnicze materiały, którymi się posługuję. Robię wiele rzeczy takich na swojej drodze działalności i przez wiele lat doświadczyłem różnych ciekawych rzeczy, które są w stanie pomóc człowiekowi. Uzdrawianie, uzdrawianiem zajmuję się od siedemdziesiątego ósmego roku. Moja praca z początku polegała mniej więcej na tym, tak jak wszyscy się posługują, yy, uzdrawianiem, co napisane jest w wielu książkach, ale moja działalność się rozpoczęła dopiero na wypracowaniu przez siebie pewnych zasad uzdrawiania. To nie jest takie łatwe, jak to się mówi, być uzdrowicielem i pomagać, jak to się dzieje w wielu przypadkach. Ludzie korzystają z tych uzdrowicieli. To jest poważna sprawa, że komuś pomóc naprawdę, to trzeba wiele z siebie dać, a przede wszystkim wiedzieć, co temu pacjentowi pragnącemu pomocy można zrobić. Wiedzieć i znać przyczyny tych dolegliwości, chorób, nieszczęść, które spotykają go na drodze życia, w domu, w rodzinie. Wiele ludzi nie ma pojęcia o tych sprawach, a mają bardzo duży wpływ, gdzie nie bierze się tego pod uwagę. To nie jest tak, potrzymał, poklepał trochę tutaj, pomasował i już człowiek zdrowy. Nie. To jest naprawdę, naprawdę coś poważnego, żeby pomóc temu człowiekowi. Ja doszedłem do pewnej wprawy uzdrowicielskiej, pracując tutaj w Polsce, w kraju i za granicą. Wiele ludzi korzystało z moich zabiegów w Niemczech, w Anglii, Belgii, we Włoszech. Przez dziesięć lat jeździłem do Stanów Zjednoczonych. Tam uzdrawiałem Polonię. Wiele ludzi było zadowolonych, korzystało i dotychczas wyzwaniają i dzwonią i szukają kontaktu ze mną tutaj w Polsce. Przyjeżdżali tutaj, ubiegłego roku byli na wczasach na terapeutycznych, gdzie Przez tydzień mogli skorzystać codziennie z zabiegów, seansów i po takich zabiegach wyjeżdżali całkowicie zdrowi, zadowoleni i dzisiaj polecają innym i tych telefonów jest bardzo dużo. Wiele rzeczy robię na odległość przez telefon, przez Skype'a. Doszedłem do takiego doświadczenia, że nie jest potrzebne być tutaj w gabinecie. Możemy zrobić to na odległość. Jeżeli są poważne schorzenia, które dosyć są przewlekłe, gdzie ludzie mają naprawdę problemy, leczą się przez wiele lat i dopiero się ratuje, jakie deski trzeba wkładać. Choroby się rozwijają przez lata, bardzo długo. Na to pracujemy, nie zwracając uwagi, że ta choroba się rozwija w nas. Zajmuję się <clears throat> uzdrawianiem z diagnozą. Najpierw diagnozuję, nie potrzeba mi żadnej aparatury, nie potrzeba mi tutaj żadnych dodatkowych narzędzi. Diagnozuję organy <clears throat> i cały stan zdrowotny i psychiczny i fizyczny całego człowieka. Żeby coś zrobić, to trzeba wiedzieć, co mu dolega i usuwać dolegliwości, które się jeszcze nie uwidoczniły i rozwijają w tym ciele. Wiele chorób rozwija się przez długie lata. Sygnały są powodowane bólem. Ból ten znika, myślimy, myślimy, że już ta choroba przeszła, ale tak nie jest. Choroba dalej się rozwija. To jest krzyk, wołanie o ratunek. Później drugi raz ból następuje, może być dłuższy, może również zniknąć, ale jak już trzeci raz człowiek zostanie zasygnalizowany ten ból w ciele, to już nie, nie jest w stanie człowiek pozbyć się tego. Już choroba zaawansowała się na poważnie. I wiele ludzi przyjeżdżając tutaj najpierw diagnozuje. Biorę diagnozę, robię całego ciała fizycznego Sprawdzam wewnątrz poszczególne narządy, zaczynawszy od głowy, układu nerwowego, odcinkach szyjny, piersiowy, lędźwiowy. Bo każda choroba ma swój początek na poziomie duszy, umysłu i na ostatku w ciele. Ciało jest pojazdem, świątynią duszy. Musi być harmonia między ciałem, umysłem a duszą. Gdy nie ma tej harmonii, bardzo źle się dzieje w człowieku. Człowiek wyszedł jakby ze swojej orbity, odłączył się od wszystkiego i nie może zapanować nad swoim ciałem i dolegliwościami. Wiele ludzi można by było nauczyć, że mogą sami sobie usunąć chorobę własnymi rękoma. To jest proste i efekty tego są od razu widoczne. Czy będzie ten pacjent tutaj u, u mnie w gabinecie, czy będzie w domu z drugiej strony Polski, czy za granicą, można to dokonywać, usuwać te bóle, wyciągać chorą energię, chorą bioplazmę, która nagromadziła się wokół narządu, łącznie z narządem tego człowieka, gdzie już ten narząd nie funkcjonuje. Przyczyną niefunkcjonowania narządu przede wszystkim jest uszkodzenie układu nerwowego. Nerwy przestały sprawiać funkcję i łączność z tym narządem, który ma połączenie przez pień mózgu w korze mózgowej. Każdy narząd ma swój odbiór i swoje miejsce w mózgu. I tutaj wiele jest przerw takich, gdzie te narządy nie mają kontaktu z naszym mózgiem. Nie ma komunikacji w jedną, w drugą stronę. I tutaj w ostatnich latach zacząłem pracować nad mózgiem, połączeniami poszczególnych narządów. Bardzo ciekawie to wygląda, gdzie człowiek nawet sobie sprawy nie zdaje, że na przykład tutaj mamy Planszę. Możemy z grubsza przyjrzeć się, ile tych nerwów stąd wychodzi z, z tego rdzenia kręgowego do poszczególnych narządów. Ale to jeszcze nie wszystko. Te połączenia są połączone takimi grupami, pęczkami i każdy narząd ma połączenie w wielu miejscach w naszym organizmie. Tutaj na przykład mózg ma oddziaływanie w niższych partiach naszego organizmu, w odcinkach piersiowym, lędźwiowym również, ale to jest, mówię, wygląda tak. Każdy nerw, który funkcjonuje, wygląda tak, połączenie ze swoimi narządami. Żeby zrobić dobrze i pomóc człowiekowi, to trzeba przyjrzeć się, dokładnie zapoznać się z funkcjami naszego umysłu, umysłu, mózgu. Tutaj mamy jeden nerw, który wychodzi gdzieś tam w danej części odcinka któregoś, ale w tym nerwie tutaj mamy tyle nerwów. Z kolei te nerwy jeszcze pęczki, jeszcze dzielą się na pęczki mniejsze i coraz większe, tak jak tu widzimy jeden pęczek i tu z tego wychodzą jeszcze jak światłowody. Każda komórka ma połączenie, każdy narząd ma połączenie w jedną i w drugą stronę. Gdy nie ma tego połączenia, to dzieje się, zaczyna się dziać źle. Co ma wpływ na nasze nerwy? Na nasze nerwy ma przede wszystkim wpływ stres, strach. Mamy ten strach zakorzeniony od dzieciństwa, bo na drodze ewolucji przeszliśmy takie etapy, że wyszliśmy ze świata zwierząt. Jeszcze dwa miliony lat temu to skakaliśmy po drzewach i dalej rozwijając się na, na tej drodze rządziła nami podświadomość, dzikie zwierzęce ja, strach, strach, jeszcze raz strach. Dopiero po rozwinięciu się i wykształtowaniu się średniego ja, gdzie nasze średnie ja, ten średni umysł Zaczyna panować nad podświadomością, to dopiero się rozwija w naszym mózgu około czterech milionów lat, pięciu zaczyna się rozwijać ta nasza podświadomość i powinniśmy panować nad naszymi emocjami. Staramy, musimy się tą na, naszą podświadomość wychować jak małe dziecko. Tam we wnętrzu jest nasze dziecko takie małe. Ono nie zna i nie rozumie i nie wie, co to jest strach, nie wie, co to jest dobro. Wszystko zapisuje, wszystko koduje w naszej podświadomości. Jeżeli ludzie żyją w strachu ciągłym, to układ nerwowy zaczyna funkcjonować z takimi przerwami. Nie ma dopływu impulsów, bodźców energii do, do mózgu, do narządu. I te narządy chorują. Ale na to cały cykl na tym świecie, gdzie ludzie nie zwracają uwagi, strach ten, który się rodzi w człowieku, który jest zakorzeniony, ciągle dookoła atakuje ludzi i przerzucamy ten strach na osoby bliskie wokół nas. Jeżeli są słabe osoby, to ten strach oni odczuwają. Promieniowanie tej energii strachu jest bardzo od człowieka negatywnego, promieniuje do, dosyć na wiele kilometrów. A jeżeli jesteśmy połączeni z tym człowiekiem jakimś sznurem takim toksycznym, to ten strach będzie ciągle od tego człowieka wpłynął do nas, w jedną i w drugą stronę. Człowiek się rodzi w strachu już od urodzenia, ma problemy. Wiele ludzi rodzi się i to są owoce matek, gdzie przeżywają traumę, będąc w ciąży. Najbardziej to się rozgrywa w pierwszym miesiącu ciąży do półtora. Najbardziej tych ludzi jest zaawansowanym, gdzie przekazany ten strach. Trauma może być spowodowana z partnerem, rodziną. Nie boimy się ciąży, boimy się choroby dziecka, boimy się, że nie urodzimy. Ciągle mamy jakieś uczucia strachu.
Wiele ludzi jest przerażonych, kobiet, że zaszły w ciążę, nie wiedzą, co z tym zrobić. Jedne usuwają, drudzy w jakiś sposób manipulują, żeby tą ciążę pozbyć się tej ciąży. I wiele ludzi zrywa więź z dzieckiem, będąc w ciąży. Nie chce tego dziecka, odrzuca. I to dziecko rodzi się po urodzeniu. Gdy się urodzi, nie ma miłości, nie ma więzi między matką. I zaraz po urodzeniu, w pierwszym miesiącu, wtargnie do tego dziecka obca osobowość. I już człowiek przestaje być sobą. Ta trauma później, nie ma tej ochrony, następuje najczęściej w trzecim, czwartym miesiącu po urodzeniu. Później, mając lat parę, również doświadczamy tej traumy na swojej drodze i osłabiamy w ogóle swoje pola energetyczne. Te nasze ciała są zaatakowane przez wampiry energetyczne. Ja to nazywam duchy. Ludzie nie wiedzą o tym. Wiele ludzi się boi o tym nawet słyszeć, mówić. Nie wierzę, nie wierzą i mają problemy. Ale po jakimś czasie starają się zrozumieć, że ich życie jest pechowe, nie układa im się w domu, w rodzinie, w pracy. Mają wiele osobowości. Narażeni są na osłabienie całego organizmu, brak sił witalnych, układ nerwowy ich jest bardzo mocno porażony. Wiele ludzi jest, mają swój układ nerwowy porażony aż siedemdziesiąt procent. Powodem jest tego stres, praca, problemy w rodzinie, z partnerem, przeżywanie jakiejś yy, traumy w pracy z innymi osobami, które mają wpływ na nas. No i tutaj ludzie nie, nie zwracają uwagi na to i zaczynają się leczyć, poszukiwać. Biorą różne tabletki, aby ból ten uspokoić. Biorą na uspokojenie, żeby wyciszyć się w jakiś sposób, ale to nie ma wcale efektów takich na dłuższą metę. Naprawdę to jest poważna sprawa. Zaczynając, żeby kogoś uzdrowić, to musimy najpierw widzieć tego człowieka z zewnątrz i wewnątrz. Gdzie on mieszka, z kim mieszka, jakie związki partnerskie ich łączą, bo wiele związków takich się porozpadało. Szukają tej miłości dalej, bo się im nie układało wcześniej i znaleźć nie mogą w dalszym ciągu. I tu jest patologia całej ludzkości na tym świecie. dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć procent ludzi nie wie, co to jest miłość. Tę obecną miłość, co przeżywają, to jest dzika zwierzęca emocjonalna. W tej miłości zabijają się, okaleczają się, robią różne rzeczy w stosunku do swoich partnerów, do rodziny, że im się nie układa, szukają przyczyn na zewnątrz, nie zwracając uwagi na siebie, że to w naszym wnętrzu się dzieje ten, ten stan. Człowiek, żeby się urodził od urodzenia, wiedział, naprawdę, żeby wiedział, skąd się wziął, kim jest, dokąd zmierza, jakie zadania ma na planie ziemskim do spełnienia, to by na pewno tak nie postępował. Człowiek zostaje porzucony i wie, nieświadomie wie na swojej drodze ewolucji, nie odczuwa w sobie, w swoim wnętrzu duchowości, że wyszedł od źródła energii, od Boga i tam podąża. Jeden szybciej, drugi wolniej, jeden lżejszym bagażem, drugi ciężejszym, ale wszyscy podążają w jednym kierunku. Wcześniej czy później na tą drogę muszą wejść, pomimo że nie wierzą i nie zdają sobie sprawy, będą tyle na tej ziemi doświadczać, aż zrozumieją, aż się obudzi w nim, rozwinie się w tej naszej świadomości duchowość, źródło, które mamy kontakt ze źródłem w naszym wnętrzu, z wyższym ja, z tym duchem opiekuńczym, aniołem stróżem, możemy go nazwać Ojcem Niebieskim, ale to wszystko jest w naszym wnętrzu. W naszym sercu jest praiskra światła boskiego, która nigdy nie gaśnie. Ludzie nie mają czasu słuchać swego serca, dopiero słuchają, jak zaczyna się coś dziać, zaczyna ono źle pracować, doprowadza do zawałów, nerwicy serca, problemy z ciśnieniem, z krążeniem. I tutaj następują procesy bardzo poważne. Nie ma krążenia, serce nie jest w stanie pompować krwi do najdalszych odcinków organizmu. Następują blokady, zakrzepy.
Żylaki i krew nie dopływa i powstaje niedowład, niedoczynność narządu. Wiele ludzi to ma problemy z nogami, z ramionami, kończynami, problemy z głową, miażdżyca naczyń następuje, skleroza, mózg twardnieje.